Geopark, Kraina Wygasłych Wulkanów. To 500 milionów lat burzliwej historii naszej planety. Niezwykle złożonej, pobudzającej wyobraźnię. Historii, która wciąż tworzy się na naszych oczach. Dotknij toczącej się niegdyś w głębinach walki żywiołu ognia i wody. Posłuchaj szumu praoceanów. Poczuj pod stopami ciepło piasków pustyni. Słyszysz grzmot? Nie lękaj się, to tylko echo minionych czasów. Moc ziemi drzemiąca w wygasłych wulkanach pozostawiła ślady, by o niej pamiętać. Codziennie mozolnie rzeźbi skryte wąwozy, zlane ciepłem słońca polany i leśne zbocza. Ta kraina to nie tylko czas zamknięty w skale. To też życie, świat, w którym każdy znajdzie swój dom. W chłodnych murach wielowiekowych budowli poznasz historię naszych przodków. Świątynie, w których wciąż brzmi sakralny śpiew. Kamienne mury zamków i warowni, przesiąknięte gwarem niezliczonych wieczerzy, szczękiem mieczy i cichym pomrukiem zamkniętych w lochach złoczyńców. Zwierz nie dostrzeżesz już ciągnących wojsk wroga, lecz przestrzeń cichą, spowitą poświatą spokoju. Ślady minionych pokoleń są za nami. Dbamy o nie i dla ciebie znajdzie się tu miejsce. Ukoisz myśli, zaspokoisz ciekawość, dostrzeżesz piękno. Na koniec wędrówki przyjdź do nas. Tu poznasz przyjaciół. Dowiesz się od nich, czym był ów świat. Ziemia znów zatrzęsie się pod stopami. Pokażemy ci tu rzeczy wspaniałe. Rzemiosło przez lata kultywowane przez ludzi z pasją. Kraina, która miodem słodka i muzyką okryta, stanie się i twoim miejscem. I za to winem naszym toast wzniesiemy, byś poczuł moc ziemi w geoparku Kraina Wygasłych Wulkanów.